Witam serdecznie i gorąco. Mamy przyjemność porozmawiania z księdzem biskupem, jeszcze nominatem, bo rozmawiamy oczywiście przed święceniami biskupimi. Naszym gościem jest ksiądz biskup Mirosław Milewski. Witam serdecznie księdza biskupa. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam księdza, witam państwa.
Ekscelencjo, no musimy o to zapytać, jak emocje, jakie uczucia księdzu towarzyszą na gorąco tuż przed samymi święceniami biskupimi.
Im bliżej święceń, to muszę to powiedzieć, jestem coraz bardziej spokojny. Oczywiście pewnie w sobotę ta temperatura się podniesie, ale na ten moment w tych dniach jestem bardzo spokojny.
Jak wyglądają przygotowania do święceń?
Wiele rzeczy jest poza mną, bo jest komitet organizacyjny, ale w pewnej części oczywiście ja uczestniczę w tych, których sprawach muszę uczestniczyć, ale też niektóre należą tylko oczywiście do mnie, takie prozaiczne jak właśnie jak chociażby wyposażenie biskupa, odpowiednie stroje, których oczywiście wcześniej nie miałem, które muszą być szyte na miarę. To są oczywiście też rekolekcje przed święceniami, które odbyłem u karmelitów w Oborach, ojców karmelitów. Ale też chciałem, żeby to był taki czas pełen ważne dla mnie wydarzenia, takie osobiste, chociażby w Ciechanowie spotkałem się z moimi rodzicami chrzestnymi przy chrzcielnicy. To było Działdowo również modlitwa w miejscu internowania naszych biskupów męczenników. I w piątek też tuż przed święceniami wybieram się do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, żeby to wszystko, co przede mną, żeby zawierzyć Bożemu Miłosierdziu.
Skoro jesteśmy przy temacie rodziny, to proszę powiedzieć naszym słuchaczom, a także i widzom, jak rodzice i najbliższa rodzina przyjęła informację o nominacji.
Jest takie powiedzenie w języku polskim, jak grom z jasnego nieba, to mniej więcej to było w tym duchu. Bardzo to przeżywali, przeżywają cały czas moi najbliżsi, moi rodzice, moja rodzina. To myślę, że to jest uzasadnione jakby ten ich stan emocjonalny. Oczywiście też jest tak, że to nie jest dla nich łatwe pod wieloma względami. Oni też muszą z tym, co się stało, z decyzją Ojca Świętego się osobiście zmierzyć. Też dodam, że powiedzmy ta radość rodziców, bo to oczywiście była radość, jest troszeczkę nasycona też pewnym no, To mogę powiedzieć, poprosić jednocześnie o modlitwę takim smutkiem, bo mój brat, jedyny brat, ciężko zachorował i to się działo dokładnie równolegle. To znaczy, to było tak, że ja wracałem z nuncjatury, a jednocześnie też w tym samym dniu załatwiałem bratu szpital. Także to jest taka wielka radość, jeśli chodzi o to moje doświadczenie w mojej rodzinie, ale gdzieś tam w tle jest po prostu też krzyż choroby mojego brata.
W tym czasie do święceń od nominacji ksiądz biskup odbył, tak jak sam wspomniał, wiele także spotkań. Jak właśnie wrażenia z tych spotkań, zwłaszcza jeśli chodzi o spotkania z kapłanami.
Tak, rzeczywiście było kilkanaście spotkań, takich prywatnych, nieoficjalnych oczywiście, z księżmi, czy tutaj właśnie w kurii w opactwie, czy na różnych spotkaniach, ale też kilka spotkań na plebaniach i muszę powiedzieć, jestem wdzięczny księżom, wszystkim księżom, z którymi się spotykałem, ale też z którymi się spotkam za to, że ja mam takie poczucie dużej serdeczności i te spotkania były dla mnie bardzo ważne, takie bardzo budujące i inspirujące na przyszłość, bo gdy żeśmy się spotykali, to oczywiście oprócz rozmów takich kapłańskich, też kurtuazyjnych wątków, to też księża bardzo dużo mówili o tym, czego oczekują, co mnie osobiście niezwykle, powtarzam, inspiruje, bo to są ci nasi księża pracujący w parafiach, to są ludzie, którzy znają potrzeby takie bardzo, bardzo realne, żeby nie powiedzieć przyziemne, parafian, też wspólnot kapłańskich. Także miałem dużo bardzo ciekawych sugestii, na co kłaść akcent.
Mieliśmy możliwość porozmawiania z księdzem biskupem zaraz po ogłoszeniu nominacji. Podczas naszej rozmowy ksiądz biskup też dzielił się tym, jak chciałby, aby wyglądało też księdza posługa jako pasterza w diecezji. Może chciałbym, abyśmy jeszcze raz powrócili do tej rozmowy. Właśnie, czy ksiądz biskup już od tego czasu, gdzie już troszeczkę te emocje mimo wszystko od nominacji powoli opadają, jak ksiądz biskup wyobraża sobie swoją posługę i na co w sposób szczególny chciałby zwrócić uwagę?
Te główne moje takie przemyślenia sprzed miesiąca, one się nie zmieniły, bo to wyrastało wtedy z takiego mojego 19-letniego doświadczenia kapłańskiego. Ale oczywiście pojawiają się takie pewne jeszcze dodatkowe intuicje, takie jeszcze jakieś pogłębione moje refleksje, co i jak powinno wyglądać. Oczywiście potem życie wiadomo, że będzie to wszystko korygowało czy weryfikowało, tak? Ale to, co mi towarzyszy, to czego jestem pewien, to czego mi potrzeba, ale też myślę, że w jakimś sensie też naszej diecezji, to to, żeby ten nowy biskup, prawda, był bardzo blisko właśnie księży, parafii, wiernych. Mogę powiedzieć w ten sposób, że trochę, przepraszam, takim językiem socjologicznym, świeckim, ale to przede wszystkim myślę, że będzie takie biskupstwo aktywne. Takie pełnienie tej posługi. To nie jest możliwe, żeby było inaczej w dzisiejszych czasach i to jakby też jest bliskie mojej naturze. I jakby zaraz obok tego też to, na czym mi bardzo zależy i o to będę się troszczył, żeby być właśnie takim prostym, mazowieckim księdzem, który tego ducha tego mazowieckiego, żebym ciągle w sobie nosił, czyli taka kapłańska prostota, myślę, że można mówić o takim charyzmacie w jakimś sensie księdza płockiego i tego nie chciałbym nigdy tracić, a co więcej jakoś oczywiście to pogłębiać w sobie, tak.
A czy pojawiają się jakieś lęki?
No, jakbym powiedział, że niczego się nie obawiam, to oczywiście to nie byłoby do końca uczciwe, prawda? Ale też to raczej to nie są takie lęki, że typu strach, jakaś obawa. Jeśli coś mi towarzyszy, to taki bardziej ewangeliczny niepokój. Prawda, żeby zrobić wszystko, co do mnie należy, najlepiej jak potrafię, żeby być tam, gdzie jestem zapraszany. To bardziej chodzi o taki twórczy niepokój, taki lęk, ale tak, żeby bać się czegoś, to mówię to oczywiście z całą pokorą i świadomością tego też, co mówię, to jakiegoś takiego lęku nie mam, mam pokój w sercu.
Jest spokój w sercu, ale zbliża się uroczystość święceń i chciałbym, żebyśmy sekundkę teraz zatrzymali się już przy samej uroczystości. Wiemy, że są także zaproszeni goście. Czy ksiądz biskup mógłby króciutko powiedzieć, jak ta uroczystość będzie wyglądała i kogo można się spodziewać na tej uroczystości?
Tak, zaproszeni są oczywiście wszyscy diecezjanie, to znaczy kapłani, wierni świeccy, siostry zakonne. Katedra 27 o godzinie 11 jest otwarta absolutnie dla wszystkich, dla każdego, kto chce być, kto chce się modlić, towarzyszyć naszemu kościołowi lokalnemu w tym no, niezwykłym wydarzeniu, prawda, jakim są święcenia biskupie. Ale oczywiście też, bo rozumiem to pytanie jako pytanie o to, o jakieś personalia, więc zaproszony jest oczywiście cały episkopat polski. To było takie moje pragnienie, żeby zaproszenie imienne poszło do każdego księdza biskupa i mogę powiedzieć, że można się spodziewać 19 biskupów w sobotę, chyba że jeszcze coś się zmieni, ale tylu potwierdziło swoją obecność w Płocku. Będą też oczywiście, bo inaczej być nie może, przedstawiciele władz lokalnych, samorządowych, parlamentarzyści. Mówimy tutaj oczywiście o terenie Mazowsza Północnego, prawda? I też miałem okazję przeglądać listę potwierdzeń, to rzeczywiście będzie znakomita większość gości. Oczywiście też będzie moja rodzina, moi bliscy, będą też znajomi z różnych etapów mojego życia, też z tego się bardzo cieszę. Także przekrój będzie rzeczywiście szeroki, ale każdy 27 do katedry jest zaproszony i każdemu już tutaj w tym momencie dziękuję za obecność i za to, że po prostu to towarzyszenie duchowe będę miał zapewnione.
Czego powinniśmy życzyć księdzu biskupowi na lata posługi biskupiej?
Pewnie tych życzeń to mogłoby być sformułowanych tutaj, myślę, że dużo i jeśli każdy by miał okazję składać, to każdy co innego akcentuje, ale ja powiem tak, że chciałbym być i proszę o takie życzenia, żebym był dobrym narzędziem w ręku Boga. Nie jakimś falsyfikatem, czymś takim mało przekonującym, kimś mało przekonującym, tylko po prostu prawdziwym narzędziem w ręku Boga. I żebym pamiętał do ostatniego tchnienia, jeśli mogę tak powiedzieć, troszeczkę eschatologicznie, no, żeby to wezwanie Jezusa, słudzy nieużyteczni jesteśmy, żeby Mi to też towarzyszyło. Może nie każdego dnia, ale przynajmniej regularnie i w miarę systematycznie.
My razem z całą redakcją Katolickiego Radia Diecezji Płockiej już przyłączamy się do tych życzeń. Także życzymy księdzu biskupowi pięknych, a przede wszystkim duchowych przeżyć, zwłaszcza podczas uroczystości przyjęcia święceń biskupich. Ja oczywiście tylko przypomnę, że będziemy transmitować na żywo mszę świętą z udziałem, z przyjęciem święceń biskupich przez księdza biskupa nominata Mirosława. Oczywiście będzie można nas oglądać na kanale YouTube na żywo, a także na falach naszego katolickiego radia na 104,3 FM oraz na 103,9. Bardzo serdecznie księdzu biskupowi dziękuję za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję księdzu redaktorowi i wszystkim, którzy ten wywiad oglądają, słuchają nas. Polecam się, kochani, waszym modlitwom i do zobaczenia na naszych mazowieckich drogach, ścieżkach, parafiach. Szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Moim rozmówcą był ksiądz biskup Mirosław Milewski. Szczęść Boże.